W elementach płytowych i powłokowych możemy zadeklarować tak zwane podwójne elementy. Będą to elementy leżące jeden na drugi, nie ze sobą integralnie związane, modelujące takie sytuacje jak na przykład współczesny strop żelbetowy, który jest wylewany w zabytkowym budynku, w którym konserwator zażyczył sobie, aby zachować oryginalne belki stropowe wykonane z drewna. No więc w tym momencie możemy wciągnąć te belki stropowe do pracy i uwzględnić to w naszych obliczeniach projektowych. Jak to wygląda? Mamy tu taką opcję podwójne elementy, zadaj miejsce. Najpierw musimy wybrać, z czego ten drugi element będzie zrobiony. No tutaj mamy tylko beton, mamy jedną grubość, no więc musimy zacząć od nowego materiału. To będzie drewno, no jakieś tam dobieramy. Belka ma mieć wymiar 0,4 na 0,4, no więc musimy mieć grubość 0,4. No i teraz wybieramy miejsca, gdzie to będzie. Proszę popatrzeć, to pasmo ma też wymiar 0,4. No i w tym momencie mamy zadeklarowane podwójne elementy. Proszę popatrzeć, odczyt danych i będziemy tutaj mieli, że tak, beton na grubości 0,2 i drewno na grubości 0,4. Możemy w materiałach pokazać listę elementów. Domyślnie włączone są pierwsze elementy, dlatego też mamy ten beton w całości. Natomiast drewno dla pierwszych elementów jest nieużywane. Ale możemy, proszę Państwa, przełączyć się na drugie elementy i wtedy będziemy mieli sytuację odwrotną. Beton nie będzie użyty w pierwszych, w drugich elementach, natomiast będzie użyty drewno. Taka sama sytuacja będzie z grubościami. Jeżeli weźmiemy pokaż po kolei, no to pierwsza grubość jest nieużywana, bo mamy drugie elementy włączone, mamy włączone pierwsze. Proszę Państwa, cała reszta z możliwości modelowych jest taka sama, no, czyli wszystkie obciążenia, podparcia i tak dalej, możemy sobie to obliczyć. No i proszę Państwa, przejdziemy do wymiarowania Jeszcze z ciekawostek może pokażę coś takiego, momenty. Zamieńmy to na charakter obliczeniowy i proszę zwrócić uwagę, że to są wyniki dla pierwszych elementów. Jeżeli przełączę się na drugie elementy, to są wyniki dla drugich elementów. Taka sama sprawa może być z siłami tnącymi, jak również z naprężeniami. Natomiast jeżeli przejdziemy do wymiarowania, no to tutaj mamy włączone drugie elementy i w związku z czym najpierw musimy wyłączyć te drugie elementy. Przejdziemy na pierwsze i tu mamy już wtedy beton. No i proszę Państwa, możemy sobie to zwymiarować i proszę zwrócić uwagę, że w strefie, gdzie mamy kontakt z drugą belką, no tu akurat okazuje się, że to drewno przenosi na tyle, że nie musimy mieć zbrojenia w podobny sposób. No i mamy to zwymiarowane. Z ciekawostek mogę powiedzieć, że w programie ABC, jeżeli oba elementy, czyli pierwsze i drugie, będą wykonane z betonu, bo taka sytuacja może być na przykład, że na belkach prefabrykowanych istniejącej konstrukcji czy istniejącego obiektu ma się pojawić betonowy strop nowy i on nie będzie zmonolitowany z belkami, no to w tym momencie możemy zrobić tą samą historię, tylko tyle, że elementy drugie będą miały materiał betonowy i przechodząc do wymiarowania, będziemy mieli zwymiarowane oddzielnie żelbet dla pierwszych elementów i oddzielnie dla drugich elementów. Tak to wygląda podwójne elementy.